A wieczory w Krakowie takie same, a wieczorem w Krakowie nawet cisza gra. Struny gitar wierszami trącane. Poezja, poezja. A dorożki to mamy zaczarowane. Cóż, że w wielkim świecie pewnie ich ze sto, po rynkowym gołębim szarym dywanie niosą cicho. Reszta świata na nas trochę jakby z góry. Szczęściem dobry Bóg w opiece swej ma. Złote nuty nad miastem, stare dobre mury, ale o tym cicho sza. Ale o tym cicho sza. Na ulicy cicho sza, na chodnikach cicho sza. A wieczory w Krakowie rozśpiewane, a wieczorem w Krakowie nawet cisza gra. Struny gitary wierszami trącane. Poezja, poezja. Hej, tam na tęsknoty za daleko w chmury, czasem z nich powstaje trochę kwaśny deszcz, zmywa głowy mądre, zmywa stare mury, ale o tym cicho wiesz.
Kiedy złudzeń brakuje, tak jak konfitury, gdy pomyślę, że to nie najlepszy wiersz, pozostają jeszcze dobre stare mury, złote nuty, kwaśny deszcz. Złote nuty, kwaśny deszcz. Jak Państwo wiecie, złote nuty spadają na rynek. A wieczorem w Krakowie rozśpiewane, a wieczorem w Krakowie nawet cisza gra, struny gitary wierszami trącane. Poezja, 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 poezja. I niech poezja płynie dalej. No i to był właśnie mój Kraków ukochany i ta piosenka, którą bardzo lubię. Ponieważ w tej książce na stronie chyba trzydziestej siódmej bodajże, zaraz sobie to znajdę, właśnie, jest obraz, który mi bardzo pasuje do tego, co chcę dzisiaj tutaj Państwu jeszcze zaśpiewać. Otóż autor na tej stronie trzydziestej szóstej wstawił typowy, łatwy do rozpoznania obraz Marka Chagalla, czyli zero perspektywy, prawda, aniołki na niebie, odpowiednie kolory, para młoda, gdzieś tam najpewniej Witebsk w tle, jak to w tych jego obrazach, no i trzy świece. I tak też Marc Chagall nazwał ten wiersz Trzy świece, ponieważ e, Mateusz mm, do tych swoich wierszy najpierw dołącza jakiś rodzaj pewnego motta, który czerpie od innych autorów. Tutaj e, ja poczułem się w obowiązku, bo on mi tutaj pasuje do mojej piosenki, żeby ja, żebym ja przeczytał Państwu to motto Dominiki Domińskiej oraz pierwszą zwrotkę tego wiersza i ona będzie korespondowała z tym, co ja zaraz pozwolę się, pozwolę Państwu usłyszeć i od siebie przekazać. Jest we mnie co palić, a dopóki będziesz, nie zabraknie ognia. A autor pisze w pierwszej zwrotce: z czterech wielkich żywiołów troszczymy się o ogień, aby wyszedł naprzeciw malowniczym planom i pomógł zdmuchnąć wszelką niepewność jak kurz. No i teraz do tego będzie piosenka, także bardzo się cieszę, że mi się to tak fajnie udało i dziękuję Ci bardzo za to, że dosłałem, dostałem to.
Bardzo mi miło. Dziękuję.
I to będzie też piosenka w tym momencie dla Ciebie. To będzie piosenka o płomieniu, który chcę, żeby was się całe życie palił. Płomieniu życia, płomieniu miłości, płomieniu tworzenia, bo ten płomień nam jest przez całe życie potrzebny.
Zaraz gałąź weźmie płomień, swą pokaże moc. Las zamieni w balet cieni noc, magiczną noc. Wzbudzi się płomień w twoich oczach, nocny tęskno blask. Ogień zapłonie w nas, ogień zapłonie w nas. Ogień zapłonie w nas, ogień zapłonie w nas. Teraz płomień trzyma gałąź, który śniosłaś ty, i zamienia ją w pochodnie i ośmiela sny. Syci światło w twoich oczach, nocny tęskno blask. Ogień zapłonie w nas, ogień zapłonie w nas. Ogień zapłonie w nas, ogień zapłonie w nas. Kiedy płomień w nas zatańczy, a z nim lęków cień, zapragniemy, by to trwało, by nie nastał dzień, żeby ogień wiecznie płonął, by nie wygasł w nas. Ogień, co płonie w nas, ogień, co płonie w nas. Ogień, co płonie w nas, ogień, co płonie w nas.
Obudzą się ze snu kwiaty, swą rozsieją woń i poszuka twego ciała ma zuchwała dłoń. Nasze serca ruszą w spałę, spełni się nasz czas. Ogień zapłonie w nas, ogień zapłonie w nas. Ogień zapłonie w nas, ogień zapłonie w nas. Konik polny smykiem dotknie struny skrzypiec twych i tęsknoty wydobędzie nasze skryte w nich. Zbudzą się leśne ptaki, chociaż snu to czas. Ogień zapłonie w nas, ogień zapłonie w nas. Ogień zapłonie w nas, ogień zapłonie w nas. I niech ten ogień zawsze w nas płonie.